Witam wszystkich w kolejnym odcinku codziennego przeglądu gier i aplikacji serwisu Simblog.pl. Dziś mam przyjemność przedstawić Wam słownik wykorzystujący rozszerzoną rzeczywistość, który przetłumacza to, co widzi oko kamery smartfona, na jeden z czterech języków. Dostępne pakiety to angielski włoski, angielski francuski oraz angielski hiszpański, które działają w obie strony. Oryginalnie aplikacja pozwala na korzystanie z jednego słownika, każdy kolejny kosztuje 19 zł. Interfejs programu umożliwia dokupienie kolejnych słowników, włączenie przekręcania wyrazów oraz mieszania liter. Poza tym jest jeszcze prosty słownik umożliwiający przetłumaczanie pojedynczych wyrazów. I to tak naprawdę tyle. Oryginalnie tekst wygląda tak jak ten tutaj. Niestety test musiałem przeprowadzić na komputerze, ponieważ w Warszawie tekstów po angielsku, a tym bardziej po włosku, jest bardzo niedużo. A po przetłumaczeniu tekst wygląda tak. Jak widać, nie jest najgorzej, ale program tłumaczy pojedyncze wyrazy, a nie kontekst i czasami wychodzą spore kwiatki. Tak jak na przykład tekst z Wikipedii, który przetłumaczony jest średnio. Tak wygląda tłumaczenie. Ale ogólnie nie jest najgorzej, na przykład żeby przetłumaczyć szyldy sklepów czy jakieś ogłoszenia, nie powinno być większych problemów. Ogólnie ja jestem mile zaskoczony działaniem programu. Gdyby twórcy dodali obsługę większej liczby języków, byłaby to naprawdę bardzo ciekawa propozycja. Na chwilę obecną może się przydać tak na dobrą sprawę tylko podczas wyjazdu na zachód, ale że zbliżają się wakacje, sądzę, że warto się nim zainteresować, bo naprawdę może pomóc.